Siemaneczko, sobotni poranku. Film kręcę z rana, dzień przed, bo potem jedzie taki skwar, że telefon się po prostu wyłącza z przegrzania. Znaczy pisze, że się nie da nagrywać, nie? Pokażę wam eskulentę i inne rośliny z drona, potem oblecimy, także oglądajcie. Zobaczycie najpierw eskulentę, mistrzostwo świata. I opowiem trochę o uprawie. Ta ze sklepu z Auchan jest taka sama jak ta. Pokażę wszystko. A więc tak. Stoję na ziemi. <laughs> Patrzcie. Zobaczcie na to. To jest nie do opisania. O, od końca dotąd jest dziewięćdziesiąt centymetrów. Tu prawie metr. siedemdziesiąt centymetrów. Taki oto list. Z tyłu jest podobna. Teraz się przejdziemy z telefonkiem. Wiem, pod słońce trochę lipnie widać. Wczoraj ta była nagrana, jest na kanale, mierzona, znaczy mierzona. Opowiadałem o niej trochę. Tu mamy niby, mówię, ja mogę się mylić, bo... A nie, wróć, to jest Kalidora. Kalidora na pewno jest Kalidorą, bo ją mam od kupę, kupę lat, jako małą sadzonkę. Liście nie ma szału, tym większy pień, tym odrosty potrafią mieć większe liście niż u góry. Tylko przypominam, ona ma ze czterdzieści. U mnie sezon zaczął się bardzo późno. <laughs> Gdzieś tak czerwiec, kurde, lipiec. czterdzieści centymetrów listek ma szerokości. Tutaj mamy ko- kolokazję Black Steam, albo alokazja Black Steam, ale któraś z tych. No wam powiem, że nie spodziewałem się, że aż tak podrośnie. Liście około siedemdziesiąt centymetrów, też już sporawe. Szerokości około czterdziestu. Z tyłu mamy kolokazję olbrzymią, też ma piękne liście. Zobaczycie z dronka, tu polatam. I myślę, że na koniec filmu będzie z dronkiem. Sześć, prawie sześćdziesiąt do tego momentu. I kurde, znowu mi się zwinęło. I tutaj też są... Nie, tu jest szerokości około pięćdziesięciu. O, tu jest kolejna eskulenta. Zobaczcie. Cyk. osiemdziesiąt pięć centymetrów. No już szerokość nie będę mierzył. Teraz tak, co zrobić, żeby osiągnąć takie rozmiary? Odrosty wykopywałem, no jeden został.
Yy, woda, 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 woda i dużo Milajara kompleks. Nic więcej. Wody to robię tu czasem gnój. Stawiam tutaj świder, tu, cyk, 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 i leci w koło. To normalnie woda stoi. To pod-, wymaga bardzo, bardzo dużych ilości wody. I teraz porównanie. To nie jest ze sklepu, od znajomego. Nie wiem, gdzie on tą dorwał, jaka to jest odmiana, bo kolokazji jest sporo odmian. Ta jest ze sklepu So Show, zobaczcie, jest czerwony kołeczek tutaj, znaczy się łodyga. <laughs> Widzicie? Są dużo mniejsze liście. Nawet się różnią inaczej, jak nie na nich jest deszcz, woda, czy nie deszcz. Pod spodem wyglądają podobnie na liściach, ale jak widzicie, tu nie ma żadnych wybarwień. Tu noga, to jest, widzicie, ze sklepu piszę. Jest taka ciemniejsza. Także są różne odmiany, kto tam będzie wiedział, niech mi da znać. Po prostu następnym razem będę wiedział, jak o tym mówić. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj mamy, zobaczcie, lutea. Nawozu za dużo, pokręciło liścia. Znaczy przesadziłem, nie wiedziałem, że aż tak zareaguje. Ona ogólnie słabo mi coś rośnie. Tutaj mamy z nasionka. Z nasionka. Oho, i teraz wam nie powiem. Borneo Giant to miało być, tak? Gdzieś tutaj widać. E, alokazja, alokazja gigantea niby. Alokazja to pień tworzy, a tu nie ma pnia. Także nie wiadomo, co to będzie, kurde, szczerze. Tutaj mam też niby Borneo Giant, ale czy Borneo tworzy pień? Nie wiem. Też ładne liście, rosną takie jakby bardziej strzałkowe. O, tak to wygląda w ten sposób. sześćdziesiąt pięć centymetrów liść. Też jest kawał liścia. No dobra, słuchajcie. Odlecimy dronem. No nie no, te, to jest po prostu sztos. A one jeszcze urosną. Jeszcze jest ciepło, jeszcze z września będą rosły. To będzie gigantyczne. Odlecimy dronkiem. Zobaczycie sobie z góry, jak to wygląda. O, a jeszcze czekajcie, tu jest ta czarna. Zobaczcie, jakie piękne łodygi ma czarne. I też takie dosyć sporawe porosły. One tak śmiesznie odrosty puszczają, zobaczcie. No i tu są korzenie, obcinam do ziemi, muszę to porobić, nie? No, tyle. A i tu jeszcze jedna eskulentka, trochę dalej, mniej podlewana i o. Rącznik aż się kładzie. Tyle ma owocków, czy wróć, nasion. Dobra, odlatujemy.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.